Witam serdecznie zwycięzcę kategorii do lat piętnastu. Szymon Lohmann jest mistrzem Polski, indywidualnym mistrzem Polski do lat piętnastu. Szymon, gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Powiedz mi, jak ci się gra tutaj w Hasta La Vista, jak oceniasz ten turniej? Powiedz coś na temat tych mistrzostw.
No to ja lubię grać bardzo tutaj w Haście, zawsze jest bardzo dobra organizacja. No, mało opóźnień, chociaż tak, no mało opóźnień jest.
Lubisz te korty?
Tak, chociaż nie przepadam za szklanymi kortami, ale tak wszystkie inne korty są dla mnie bardzo dobre.
Są inne niż... Mhm. Przygotowania, powiedz mi, jak się przygotowywałeś do tych mistrzostw? Specjalnie, czy po prostu twoja rutyna? Bo wiem, że trenujecie bardzo intensywnie, bardzo mądrze. Czy były jakieś specjalne przygotowania po te mistrzostwa?
No, w tym roku no jakby przyszedłem do Akademii Pro, no i zacząłem trenować już tu też więcej. No i trenuję właśnie z moim trenerem Markiem Lopezem, Natalią Rychą. No też chciałem podziękować Jakubowi Lewickiemu od motoryki, trenerowi,
Dobra robota.
mojej pani psycholog, pani Kindze, no i jeszcze trenerowi Łukaszowi Stachowskiemu. Tak. No i jeszcze podziękować chciałabym moim rodzicom oczywiście. No i sponsorom to Squash Time oraz S N S Foods, tak.
S N S Foods. Ja myślę, że duże podziękowania w twoją stronę, bo jak gdyby ci wszyscy ludzie się przyczynili do twojego sukcesu, ale ten sukces zawdzięczasz sam sobie. Także jeszcze raz gratulacje i powodzenia dalej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.